Serdecznie zapraszam do odcinka czterdziestego piątego z playlisty Władcy Olimpu pod tytułem Incydent. W poprzednim czterdziestym czwartym odcinku opowiedziałem, z jakiego powodu Soros został uznany za genialnego hakera. W tym odcinku opowiem o pewnym wydarzeniu mającym miejsce u wybrzeży Afryki Zachodniej w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. Zapraszam również na pierwsze odcinki serii Mroczna Historia na Rumble, których bezpośrednie linki podałem w opisie tego odcinka. Po zakończonych wojnach napoleońskich w tysiąc osiemset piętnastym roku Brytania stała się potęgą na morzach i oceanach. Ojciec Winstona Churchilla, Radolf, był bliskim przyjacielem Rothschildów i dlatego polityka zagraniczna Wielkiej Brytanii była polityką tej lichwiarskiej rodziny. Ponieważ wraz z pojawieniem się silników spalinowych wzrósł popyt na ropę, bankierzy wspierali rozwój Royal Navy i zależało im na rozbudowie angielskiej floty. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku Bank Brytyjski Rothschildów wypuścił na rynek udziały w firmie budowy i uzbrojenia marynarki wojennej o wartości dwustu dwudziestu pięciu tysięcy funtów. jedenastego lipca tysiąc dziewięćset jedenastego roku doszło do incydentu w Agadirze, niedaleko wybrzeży marokańskich. Otóż na wodach kontrolowanych przez Royal Navy pojawił się okręt wojenny Wilhelma drugiego o nazwie Panther. Dlaczego Niemcy wysłali w ten rejon swój okręt wojenny? Bez wątpienia akt ten mógł być odebrany jako pretekst do rozpoczęcia wojny. Jak do tego doszło i czy był to czysty przypadek? Dwa lata wcześniej, w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku, niemiecki bankier Warburg poznał tajemniczego człowieka, doktora Wilhelma Charlesa Regendaza. Regendas był zwolennikiem niemieckiej ekspansji i oświadczył Warburgowi, że przygotował perfekcyjny plan, dzięki któremu Rzesza będzie mogła zdobyć kolonie w Afryce.
Wilhelma drugiego i Bismarcka bardzo bolał fakt, że Niemcy jako silny i uprzemysłowiony kraj nie posiadają żadnych zamorskich terytoriów, jak Portugalia, Hiszpania, Francja czy Wielka Brytania. Warburg, zafascynowany planem Regendaza, zatrudnił go natychmiast jako konsultanta prawnego w rodzinnym banku i szesnastego czerwca tysiąc dziewięćset jedenastego roku załatwił mu audiencję u cesarza Wilhelma drugiego. Regendas opisał cesarzowi dzikie, pustynne i praktycznie bezludne wybrzeża Maroka jako krainę o żyznych glebach, bogatą w surowce mineralne. Początkowo cesarz był niechętny temu planowi z obawy przed możliwym konfliktem dyplomatycznym z Francją i Wielką Brytanią. Warburg nie uczestniczył w spotkaniu, ale wysłał do pomocy Alberta Ballina, zwanego królem okrętów, cieszącego się zaufaniem cesarza, który ostatecznie go przekonał. Problem był w tym, że w tamtym czasie w Maroku nie było ani jednego Niemca, a więc rzekoma akcja ratunkowa obywateli niemieckich przed atakami tubylczych plemion była całkowicie niewiarygodna. Aby znaleźć rozwiązanie, wysłano do Maroka niemieckiego inżyniera w rzekomym celu poszukiwania złóż węgla. Człowiek ten dotarł do określonego miejsca w Maroku pierwszego lipca tysiąc dziewięćset jedenastego roku, ale z powodu swojego zaawansowanego wieku zgubił się w górzystym terenie. Pomimo tego Niemcy wszczęły alarm, informując rządy Wielkiej Brytanii i Francji o konieczności wysłania okrętu wojennego w celu ratowania obywatela niemieckiego. Okręt czekał parę dni, przycumowany do brzegu, aż w końcu pojawił się przerażony i wyczerpany niemiecki inżynier. Początkowo załoga okrętu uznała go za miejscowego szaleńca, gdyż skakał i wrzeszczał jak obłąkany, aż w końcu piątego lipca wieczorem zabrano go na pokład. Wielka Brytania i Francja uznały incydent w Agadirze za prowokację Wilhelma drugiego. Brytyjczycy zagrozili wypowiedzeniem wojny, a Francja zaczęła wycofywać swoje kapitały z Niemiec.
W rzeczywistości była to intryga uknuta przez Warburgów i Rothschildów wspólnie z królem okrętów Ballinem w celu oszukania cesarza, przedstawiając mu wizję rzekomych niewyobrażalnych korzyści kolonialnych. Głównym ich celem było przyspieszenie konfrontacji Niemiec z Wielką Brytanią i Francją oraz skłonienie tych krajów do rozbudowy floty wojennej. Większa flota wojenna to większy popyt na ropę naftową, większa emisja akcji i obligacji skarbowych i ogromne zyski dla Borgów. siedemnastego czerwca tysiąc dziewięćset czternastego roku Churchill jako minister marynarki wojennej przedstawił wniosek, żeby rząd Wielkiej Brytanii zainwestował w angielsko-perską spółkę naftową A P O C. Właścicielami tej spółki byli Rothschildowie i oczekiwali z tej transakcji ogromnych zysków. Stało się tak, jak przewidywali i wkrótce ich spółka zmieniła nazwę na British Petroleum Company, B P, a oni wypełnili swoje kufry państwowymi pieniędzmi. No cóż, z incydentu w Agadirze wynika prosty wniosek, że Borgowie poprzez manipulacje i intrygi sterowali od wieków rządami wielu krajów, nie w celach patriotycznych, ale w celu okradania ich z bogactwa i pchania prosto w objęcia wojny. Jak mówiłem już wcześniej, wojna to Eldorado dla międzynarodowych złodziei i ta zbliżająca się wielkimi krokami nie była żadnym wyjątkiem. Podobnie wojny toczące się za wschodnią granicą i w państwie położonym w Palestynie nie są niczym innym jak efektem realizacji dalekosiężnych planów Borgów. Nam, jako plemieniu Polites, nie wolno pozwolić na wciągnięcie nas do wojny toczącej się w interesach międzynarodowych lichwiarzy i być może będzie trzeba wytłumaczyć to bardziej dosadnie rządowi, który zasiada w naszej stolicy. Na tym zakończę odcinek czterdziesty piąty, opisujący mało znany incydent w Agadirze. Serdecznie zapraszam do odcinka czterdziestego szóstego pod tytułem Deklaracja.